Witajcie na moim kanale Powrót do Natury Beata Szymańska. Kochani, tak króciutko chcę Was zaprosić do dwuletniej przygody, którą nazwałam Sztuka bycia sobą. Trochę już tych informacji gdzieś tam na moich ostatnich filmikach jest, natomiast krótko dzisiaj powiem, że od marca roku 2022 przez cały marzec i kwiecień będą trwały sesje kwalifikacyjne do tego programu. Kochani, sesje kwalifikacyjne są niezbędne, które musisz odbyć po to, żeby mogła Ci wstępnie nakreślić, jaką potrzebujesz przejść drogę transformacji. Kochani, ta transformacja będzie trwała od września 2022 do czerwca 2024 z wyłączeniem wakacji. Kochani, Sztuka bycia sobą jest to taki program, który oferuje dla Ciebie jako dogłębna transformacja Twojego ciała i Twojego umysłu, czyli można powiedzieć taka terapia, która będzie przygodą w grupie, ale jednocześnie będziesz szedł własną, z taką zindywidualizowaną drogą. Kochani, pokrótce na czym będzie to polegało. Jeśli już będziesz po tej sesji kwalifikacyjnej, na której porozmawiamy o Twoich głównych programach, o Twoich głównych zranieniach, o Twojej traumie, o konfliktach, z którymi Ty chodzisz po życiu i zobaczę Twoje ciało, porozmawiamy o Twoich obronach psychologicznych, przepraszam, o Twoich nawykach, o takich różnych zniewoleniach, które gdzieś tam Cię zapętlają, które Ci dają zgniłe owoce. Więc kochani, sesja kwalifikacyjna będzie odbywała się przez marzec i kwiecień, przez 2 godziny dla jednego chętnego, dla jednego uczestnika. I wtedy po takiej sesji kwalifikacyjnej Ty zastanowisz się, czy zgadzasz się na taką drogę wstępnie nakreśloną przeze mnie, tak od strony psychoterapeutycznej. Kochani, ta przygoda ma być przede wszystkim fajną zabawą, ale będzie w tym wpleciona terapia. Będzie, kochani, w takiej formie, że dużo będziemy pracować przez ciało, dużo będziemy robić takich zabiegów, żeby wyprowadzić z naszego ciała traumę, zranienia, lęki, stare emocje, żeby to wszystko, co leży na dnie Twojego systemu, przez co jesteś chory, brzydki, nieszczęśliwy, sfrustrowany, gniewny, krzywy i tak dalej, to wszystko będziemy stopniowo, stopniowo pracując z ciałem, będziesz z siebie wyprowadzać. Następną taką rzeczą ważną w terapii, w tej dwuletniej przygodzie, kochani, to będzie praca nad własnymi przekonaniami, własnymi programami. I tu może pokrótce wyjaśnię. Skąd by miał wiedzieć taki przeciętny obywatel, jakie on ma w sobie programy? Kochani, na ogół poznaje się to przez owoce.
Zaczynamy jak gdyby poszukiwać po nitce do kłębka, więc idziemy niejako do tyłu. Sprawdzasz, jakie zgniłe owoce wciąż w Twoim życiu się powielają i zaczynamy tak idąc do tyłu poszukiwać, jakie one mają źródło. Jak dojdziemy do źródła, to tam siedzi w Twoim umyśle pewne przekonanie, pewien program, pewien konflikt, który wciąż nakazuje Ci iść tą niewłaściwą drogą, ale ten konflikt, kochani, mieszka w podświadomości, czyli w tej części nas nieświadomej. I istotą terapii jest niejako wywlec z części podświadomej do części świadomej, oświecić, jak się pięknie mówi w rozwojówce, światłem świadomości dany konflikt, często nazywany jest iluzją, takim tym lowenowskim zawieszeniem, i wtedy zaczynamy świadomie ten konflikt rozkładać na czynniki pierwsze. Pamiętajcie, że ten konflikt jak jest w psychice, to on jest też w Twoim ciele. Więc dlatego ta terapia, ta dwuletnia przygoda, ta Twoja dwuletnia transformacja będzie wielotorowa. Będziemy tak samo pracować z umysłem, jak i z ciałem, kochani, bo poprzez ciało mamy szybszy dostęp do tego, co mamy bardzo wyparte w sobie. Stare emocje, stare lęki, stare nasze zranienia, których my tak bardzo się boimy ponownie doświadczyć, że siłą mechanizmów obronnych spychamy, spychamy, spychamy. I kochani, kiedy to z nas może w końcu wyleźć? Znacie takie skrajne przypadki, że na przykład ktoś po jakimś drastycznym wydarzeniu osiwiał w jeden dzień, w jedną noc. To są naprawdę bardzo rzadkie przypadki, ale jednak istnieją. Polega to na tym, albo wynika to z tego, że z człowieka siłą tego mocnego, tragicznego doświadczenia, można powiedzieć, wszystkie brudy z systemu wylazły. Wszystkie stare emocje, traumy zatrzymane, energia traumy skumulowana. Więc to jest taka siła, która idzie z twojego systemu poruszona właśnie, wzburzona tym bolesnym dzisiejszym doświadczeniem i to jest takie nagłe wyprowadzenie z systemu właśnie tej skumulowanej energii, która ciebie posuwa w starzeniu się, posuwa w degradacji, w tych procesach starzeniowych, że ciało nie zdążyło się zaadoptować, więc takie, wiecie, nagłe jakby człowiek postarzał się o 10-20 lat. Więc kochani, dlatego przygoda jest dwuletnia, średnio z doświadczenia, z własnego również widzę, że jeśli człowiek pracuje nad sobą, nawet w autoterapii, nie musi chodzić też na terapię taką profesjonalną, to praca ze sobą, ze swoją psychiką i z ciałem to jest, kochani, najmniej 2 lata. Myślę, że dla ciała to jest nawet więcej, ponieważ musisz przede wszystkim oświecić to, co spychałeś do tej pory w podświadomość, zobaczyć świadomie, dopuścić do wiedzy, dopuścić do swojej świadomości, chcieć się z tym rozprawić, ponad wszystko nauczyć się innych zachowań, tych behawiorów. Czasem jest tak, jak taki nurt właśnie psychologii Psychologii poznawczo-behawioralnej, to opiera właśnie się na tym, że człowiek zmienia swoje nawyki na te prawidłowe, ale może nie do końca wiedzieć, z czego to wynika. Natomiast tutaj zmiany behawiorów będą częścią naszej terapii, bo jak ty już będziesz wiedział, jaki w tobie mieszkał do tej pory konflikt, jakie iluzje w tobie trwają, jakie zawieszenia są w twoim ciele, to ty wtedy już będziesz wiedział, co jest tym zgniłym korzeniem całego twojego systemu. I wszystkie, czy nawyki, czy praca z ciałem, czy traktowanie swojego ciała, czy sposób odżywiania się, czy sposób budowania relacji, czy stawiania granic, kochani, to wszystko z odbicia zacznie się zmieniać. Także naprawdę najważniejszą rzeczą według mnie to jest odnaleźć ten zgniły korzeń. I ja do takiego poszukiwania tego korzenia właśnie Cię zapraszam. Na początku w tej sesji kwalifikacyjnej w marcu i w kwietniu. Następnie będziemy sobie przechodzili miesiąc po miesiącu taką transformację, ale to Ty będziesz już pracował. I z moim oczywiście tutaj psychoterapeutycznym prowadzeniem będziesz miał dla siebie taką zindywidualizowaną drogę takiej transformacji i dla umysłu, i dla ciała. Kochani, więc zapraszam Was do zapisów na sesje kwalifikacyjne na adres ba773@wp.pl. Jest to adres do kontaktu, do zapisywania się na sesję tutaj do mojej firmy, więc kochani, zapisujcie się na ten adres i w marcu albo w kwietniu spotykamy się najlepiej na żywo tu w Krakowie, a dla tych, którzy mają daleko, można też na Skype'ie, jeśli jesteś bardzo zachęcony, zaangażowany, to też może być na Skype'ie, chociaż najlepiej, kochani, rzeczywiście się dotknąć, zobaczyć i popatrzeć na ciałko w całości, więc dużo z takiej, wiecie, mowy niewerbalnej też wynika, czego na Skype'ie niestety nie widać, na ogół nie widać, albo widać tylko do połowy ciałka, od pasa w górę. Natomiast, kochani, program pojawi się w ten weekend, już obiecuję go dokończyć, dopisać, uściślić, będą wszystkie dane łącznie z kosztorysem, więc już od 28 lutego będziecie mieli dostępny cały program tejże dwuletniej przygody, którą nazwałam Sztuka bycia sobą. Kochani, ostatnie zdanko, już podsumowując, dlaczego sztuka bycia sobą? Istotą terapii jest, kochani, odnalezienie siebie, każdego utraconego kawałka Twojego serca, Twojej osobowości. Jeśli miałeś doświadczenie z relacjami toksycznymi, to wiesz, jak bardzo boli utracony kawałek siebie, ponieważ relacja toksyczna uwypukla Ci tą ranę, uwypukla Ci ten brak i to jest to, za czym Ty nieświadomie tęsknisz. W relacji z takim właśnie narcyzem, z takim psychopatą, socjopatą, czyli jeszcze innym tam demonem, ty boleśnie się dowiadujesz, jak jest w tobie brak. Jeśli już wiesz, jak boli ten brak, to dlaczego by, kochani, świadomie nie pójść do swojego systemu, nie zrobić takiego wewnętrznego auditu i nie Dorośle, tak świadomie, tak wiecie, odpowiedzialnie i tak z Twojej decyzji, żeby wynikało, że Ty chcesz siebie poskładać do kupy, że każdy utracony kawałek siebie Ty będziesz chodził po życiu i zbierał. Kochani, naprawdę odbudowa wewnętrzna to jest coś pięknego, to jest taki stan, w którym Ty czujesz się pełny, już nie ma tego bólu duszy, nie ma tej pustki wewnętrznej, nie ma tego ssania, naprawdę i o tym boleśnie się dowiadujesz w toksycznych relacjach, więc kochani, możemy raz na zawsze to zasklepić, odbudować, ale najpierw musisz się dowiedzieć, czego w Tobie brakuje. I właśnie to chcący czy niechcący podpowiada Ci osoba toksyczna, na przykład narcyz. Ja Was, kochani, zapraszam do takiej przygody Sztuka bycia sobą, ponieważ rzeczywiście ten program dwuletni z wyłączeniem wakacji będzie taką sztuką odnajdywania siebie i kreowania siebie prawdziwego. Tak jak mówi Lowen, człowiek przed zranieniem ma pierwszą naturę, czyli tak jak Cię zaprogramowała biologia, jak Cię wymyśliła natura, jak Cię stworzył, zaprojektował sam Stwórca. I my po traumie, kochani, <clears throat> przepraszam, po zranieniach, my odchodzimy od tej natury, dlatego jesteśmy tacy wybrakowani, nieszczęśliwi, chorzy, brzydcy, sfrustrowani, zgorzkniali, podatni na manipulacje, podatni na zewnątrz sterowność i tak dalej, i tak dalej. Jak ty dojdziesz tak z własnego wyboru, do czego cię właśnie w tej przygodzie zachęcam, żebyś szedł sam i odszukiwał własne kawałki utracone, żebyś sam kreował siebie, tworzył na nowo takim, jakim pragnąłeś zawsze być. Więc sztuka bycia sobą, kochani, sztukę trzeba stworzyć. Sztuka to jest czymś, co wymaga kreatywności, więc z prowadzeniem takim psychoterapeutycznym i jeszcze w pomocy właśnie ludzi z kultury i sztuki, mam już pewne osoby na oku, będziemy towarzyszyć Ci w tej dwuletniej transformacji. Zmienimy ciałko na zdrowe, na elastyczne, na promienne i rozprawimy się z różnymi konfliktami, które mieszkają w Twojej psychice. Na taką dwuletnią przygodę, kochani, ja już się zaciekawiam, też będę kreowała taką postać w sobie i oczywiście na koniec, po całej tej dwuletniej przygodzie, będziesz oglądał sobie własną transformację, będziesz miał robione zdjęcia, będziesz miał robione takie mini wywiady z Tobą, żebyś miał dowody rzeczowe, jak pięknie transformujesz. Kochani, naprawdę super metodą jest robienie sobie zdjęć, nagrywanie sobie krótkich filmików i po jakimś tam czasie pracy nad sobą powracanie. Niesamowita transformacja, jak świadomie pracujesz nad sobą. Naprawdę pół roku, rok robi taką różnicę i w ciele, i na umyśle, i w mimice twarzy, i w żywotności, i w wigorze, i w zdrowotności, i w urodzie. Naprawdę jak powraca do nas wewnętrzne światło, czyli jak się rozprawiamy z tą traumą, nie ma nic piękniejszego. Więc kochani, będziemy też mieli udokumentowaną Twoją indywidualną drogę, indywidualną przygodę. Na koniec jako może egzamin, a może nagroda, a może wspólne takie ukoronowanie, może zabawa, będzie spektakl. Będziemy robić właśnie z pomocą ludzi z teatru, będziemy robić taką mini sztukę, mini spektakl z naszych ciał, które są po transformacji, więc będziesz się uczyć pewnej sztuki, takiej występu, takiej etiudki, która będzie adekwatna do postaci, którą sam wykreujesz, czyli do takiej postaci, którą zawsze pragnęłeś, pragnęłaś być. I na koniec już powiem, że ja zawsze lubiłam takie dziwności, takie ekscentryczności, jakieś buty z czubem, jakieś zielone buty, bardzo lubię zresztą zielony kolor, jak tu widać. I wszystko, co jest dziwne, co jest w cieniu, co jest przerysowane, co jest też i demoniczne, kochani, też i takie pasożytnicze, coś, co się chowa po krzakach, co siedzi w szafie, co gdzieś tam, wiecie, skrzypi pod podłogą, to mnie zawsze zaciekawiało, ponieważ to jest połowa naszej natury. Tam siedzi, kochani, w tym ogromny potencjał. Więc ja będę kreować w sobie, będę się przyszykowywać i mentalnie, i tak cieleśnie do roli takiej ekscentrycznej kobiety, która będzie chciała zagrać jakiś rodzaj zaburzenia, takiego, wiecie, klinicznego zaburzenia osobowości. Bardzo bym chciała umieć się wcielać w różne zaburzenia, w różne postaci. Na razie zgłębiam, jak te wszystkie umysły mają, takie zagubione właśnie umysły, które zbłądziły, które mają zaburzenia osobowości aż do opętania duszy. Natomiast będę chciała się umieć wcielić w taką postać i próbować, próbować, bo to, kochani, nigdy nie można tak sobie to zagrać dogłębnie, ale próbować poczuć, jak to jest, kochani, od środka. Więc taką postać będę kreować ja z mojej ciekawskości i ukochania życia, natomiast Ty będziesz kreował taką postać, którą Ty zawsze pragnęłaś, czy pragnęłeś się stać, a z jakiegoś tam powodu nie wolno Ci było, bo może byłeś obśmiany, może byłeś niewidziany, niekochany, niezaopiekowany, może byłeś zaniedbany, może byłeś sterowany, może ktoś Tobie układał życie, a Ty wiesz, że gdzieś tam w Tobie drzemie inna natura, czyli tak naprawdę ta Twoja pierwsza, ta Twoja prawdziwa. Więc, kochani, zapraszam Was do zapisów. Przez marzec i kwiecień prowadzę sesje dwugodzinne, kwalifikacyjne do projektu, który zacznie się już we wrześniu 2022 roku. I 28 lutego będzie program dostępny, program szczegółowy całego tego przedsięwzięcia. Dziękuję Wam serdecznie, podajcie dalej, jeśli uważacie, że treści, które tam zamieszczam, przydałyby się jakiejś osobie z Waszego otoczenia. Może ktoś by chciał z Twoich znajomych, z Twoich bliskich wziąć udział w takiej przygodzie, więc kochani, zapraszam. Tyle na dzisiaj, serdecznie Was pozdrawiam, miłego wieczoru i do miłego zobaczenia gdzieś tam. Pa, pa!